Su, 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 słuchajcie, ko, koledzy, dzi, dzi, dzisiaj są i, imieniny na, na naszego ro, ro, Roma, Roma, Romana, wie, wie, więc mam, mam coś do powiedzenia.
Oj, dobrze, już dobrze, poczekaj. Ja powiem wszystko, bo, bo szkoda czasu.
No i czuję pismo, no że okazja jakaś będzie. No chcę skróca fuks cisy. Godoj panocku dalej.
A więc tak, słuchajcie, dzisiaj w Zostań Gwiazdą Filmową kończy się konkurs na osobowość. A są dzisiaj imieniny Romana, więc myślę, że możemy mu wysłać es em esy, żeby wygrał. To będzie taki prezent.
A, ale słuchajcie, on dla mnie już jest osobowością, więc po co inwestować? Kupmy lepiej flaszkę. Słuchajcie, flaskę to i tak wypijemy, tak cyłowak. Dla mnie to on już jest wygrany, bez tych es es-manów, co ca na niego słoć. Chłop pokozał serce, pokozał wnęce, pokozał co w nim siedzi. I kruca fuks, on dla mnie jest już panocek. Hop, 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 poczekajcie, poczekajcie. Dziękuję wam wszystkim za pamięć o mnie. Ale pamiętajcie, zanim wyślecie jakiegokolwiek es em esa, zastanówcie się, czy warto jeszcze podbijać to wszystko. Ja już jestem wygrany. Czuję się wygrany i to dzięki wam. Dzięki waszemu wsparciu, dzięki waszym es em esom, które wcześniej dostałem. Pokazałem wszystko, co siedzi we mnie. Pokazałem swoją kreatywność i myślę, że to jest więcej warte niż kolejny es em es wysyłany na mnie. Zdobyłem to, co chciałem. Za es em esy możesz zapłacić kartą kredytową. To wszystko, co pokazałem, jest bezcenne. I tego nie kupisz za, za żadne pieniądze. Słuchajcie, nie jest to moje ostatnie słowo, tak jak powiedziałem. Dziękuję za wszystko. Do zobaczenia. Myślę, że nie jeden raz się jeszcze zobaczymy.